No i witam ponownie. Akumulatorek jest już polutowany, przygotowany do podłączenia BMS-a. Tak to wygląda. Ładnie, BMS 30-amperowy, 13S, 48 V. Proszę. I teraz będę lutował przewody BMS-a do każdej celi. Są tutaj ładnie już rozprowadzone. Tak to właśnie wygląda mniej więcej. Dobrze uporządkowane. Także niedługo będzie skończony akumulatorek, czyli taka pierwsza faza budowy tego rowerka. Później zajmiemy się dopracowaniem tej skrzyneczki, oklejeniem jej, no i składanie całego rowerka. W przyszłym tygodniu przyjdzie mi koło z silnikiem, także podejrzewam, że dość szybko to zrobię i później będzie radość i zadowolenie z jeżdżenia na tym rowerku. Dziękuję za uwagę. No i znów witam ponownie, jeszcze jeden króciutki filmik. Akumulatorek jest już gotowy, BMS jest przylutowany, tak to wygląda. Proszę. Przewody ładnie rozprowadzone. Zaraz będziemy mierzyć napięcie na poszczególnych celach. W każdym bądź razie akumulator wyszedł bardzo ładnie. No i mam nadzieję, że się będzie sprawował przez wiele, wiele lat. Także pozdrawiam i do następnego. Witam ponownie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać skrzyneczkę już wypełnioną akumulatorem, sterownikiem i taką małą przetwornicą na 12 V. Także no, prace posuwają się do przodu. Niedługo tą skrzyneczkę zamknę, podłączę to wszystko. Przyszedł mi silnik z kołem, który też zamontuję, ale tak poglądowo dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Proszę. Akumulator, sterownik, ta mała przetwornica, ale chyba będę musiał ją wymienić, bo coś mi tutaj ona nie gra za bardzo. Tutaj jest druga część, czyli tu jest pokrywa.
A tak, tak to, proszę, tak to będzie wyglądać. Także rowerek będzie naprawdę, naprawdę będzie bardzo ładny. Jutro postaram się to wszystko poskładać. No i dalej do dzieła, czyli następny etap już jest zrobiony. Dziękuję za uwagę. No i proszę bardzo, rowerek wygląda tak. Z tą skrzyneczką. Uważam, że bardzo ładnie to wyszło. Ozdobne wkręty robią robotę. Jest już dosyć późno, także już kończę na dzisiaj, ale bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę mi się podoba. Zmieniłem koncepcję, nie będzie przetwornicy z tej strony, proszę. Tu jest akumulatorek, tu jest sterownik, ale za to założę osobny akumulatorek tylko na oświetlenie, 12-woltowy, z własną ładowarką, BMS-em i tak dalej, i tak dalej. Także no prace się posuwają naprzód. Jutro będzie zakładane koło, będę to wszystko podłączał, także będzie ok. Proszę bardzo, jeszcze. No i na dzisiaj dziękuję. Do następnego. No i witam wszystkich ponownie. Dzisiaj prace postępują znów do przodu, także chyba dość bardzo się posunąłem, bo już zamontowałem baterię w skrzynce, sterownik, wszystko jest polutowane, podłączona jest manetka, podłączony jest display, założone koło z silniczkiem. Proszę, tak to wygląda koło, malutki silniczek przekładniowy, ale naprawdę, naprawdę jest no, rewelacyjny, malutki, mocny. Tak to wygląda, kupa kabli, bateryjka. Proszę bardzo, zaraz to wszystko tam upakuję. Wszystko jest polutowane. Jest jedna tylko kostka, która łączy display ze sterownikiem, a reszta jest zlutowana.
Tu jest ten mały display, tu jest manetka, zaraz włączymy. Najpierw trzeba włączyć manetkę, teraz włączamy displaya, tutaj plusem chwilę przytrzymujemy, on załapuje. No i tak to wygląda. Wyłączając wystarczy tylko przekręcić kluczyk od manetki i już jest to wyłączone. Także rowerek wygląda tak. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. A więc no do następnego, aż będzie chodził. Dziękuję za uwagę. I jeszcze raz tak króciutko chciałem pokazać, jak chodzi silniczek. Włączamy manetkę, włączamy displaya. Ok, jest włączony, damy na dwójkę, trójkę. I tutaj poprzez manetkę. No, proszę, proszę, proszę. O. Jest mi tutaj dość ciężko jedną ręką to robić, ale okej. Proszę. Ładnie, silniczek chodzi. Wszystko jest podłączone. Także, no dzięki.